Dzień dobry, dzień dobry kochani, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu.
Cześć.
Jedziemy właśnie po e, kilka kostek siana, bo słuchajcie, jest problem. Houston, mamy problem. E, z, mamy koniec siana. Została nam ostatnia kostka siana, dosłownie. E, bo tak ładnie teraz zaczęły ostatnie dziewczyny w ostatnich dniach jeść siano, że schodzą nam półtorej najmniej, e, półtorej, dwie kostki siana dziennie i to takie duże kostki, takie myślę, że z piętnastokilogramowe, no nie?
Będzie no.
Takie fest ubite kostki siana, tak nam fajnie zaczęły jeść dziewczyny siano. No i słuchajcie, tak się wycyckaliśmy. A dzisiaj mamy poniedziałek, e, więc tak się wycyckaliśmy, że jedziemy po siano, bo nam została ostatnia kostka tak naprawdę na jutro. Już zresztą zaczęliśmy tą kostkę nawet, otworzyliśmy, <laughs> to więc nawet nie cała.
Tak, tak.
E, więc jedziemy, w ogóle jest już problem, no bo jest pora taka jaka jest. Jest już problem, słuchajcie, żeby znaleźć siano w kostkach w ogóle. E, ale gdzieś tam jeszcze jakieś ogłoszenia znaleźliśmy. Ile mamy w ogóle do tej mis- do tej miejscowości?
Pół godziny.
No, pół godziny jedziemy, słuchajcie, po, nie wiem, trzy cztery kostki siana. Zobaczymy, jakie to siano będzie. Nie możemy wziąć od razu, wiecie, przyczepki i sobie całą przyczepkę załadować, dlatego że, jak już pewnie wiecie, nasze kozy są strasznie wybredne, jeśli chodzi o siano. I my jak kupujemy z innego miejsca siano, to zawsze musimy wziąć najpierw jedną, dwie kostki na próbę, żeby w ogóle zobaczyć, czy one będą chciały to, to siano jeść. Od tego naszego w ogóle pana, od którego cały czas braliśmy siano, no niestety już sobie nie weźmiemy, bo już ostatnio wzięliśmy resztkę i już on więcej nie ma siana, dopiero po sianokosach. No przecież do sianokosów no to jeszcze. E, więc tak to, taki to problem u nas <laughs> przy poniedziałku, że jedziemy szukać siana jakiegoś dla dziewczyn. Fajnie, że dopiero teraz zacząłem nagrywać. <laughs> Kochani, Jezu, nie. <laughs> Ja rzucam nagrywanie. Ja się przed chwilą do was nagadałem, <laughs> jak psychiczny. I teraz dopiero włączyłem nagrywanie. <laughs>
To było mistrzostwo.
Ja pierdzielę, nie wierzę w to w ogóle. No więc jeszcze raz. <laughs> Chciałem się was zapytać, kochani, czy u was też się tak pogoda zepsuła? Bo u nas w ogóle zastanawiamy się, gdzie jest to lato, które już tak nam się pięknie pokazało. Już było tak cieplutko, ja to się śmieję, że już się nawet opaliłem, opaliłem sobie ręce. A dzisiaj po prostu jakaś jesień wróciła. Zimno, zero słońca, deszcz. Wczoraj to nawet zagrzmiało, burza jakby się zbliżała do nas, ale nic poważnego nie było. No ale zlało fajnie. No i zimno. Dajcie znać, czy u was też jest tak zimno. I druga informacja, która się do, do was nagadałem do włączonej kamery, <laughs> to, że znowu mnie rozłożyły plecy, słuchajcie. Znowu Yy, przewiało mnie. I teraz już mam pewność, że dziewięćdziesiąt procent tych moich e, przypadków, co bolą mnie plecy, to jest po prostu przewianie. Bo ja nawet już teraz kojarzę moment, w którym mogło mnie przewiać. Jak się schylałem do, do maluszków, tak wiecie, przy, na korytarzu i dawałem im jedzenie, bo już zaczynamy im dawać e, owies taki gnieciony, żeby się uczył jeść. I w tym momencie, jak były dwie pary drzwi otwarte naprzeciwko siebie, no to na tym korytarzu jednak był przeciąg. I ja jak zwykle, Daniel to mi zawsze powtarza i zawsze do mnie gada, że jestem ciągle odkryty, te plecy mam ciągle odkryte. No i wiecie, człowiek spocony przy tej robocie w tej koziarni i nagle taki przewiew powietrza, przelot, ten przeciąg. I myślę, że to w tych momentach mnie, bo w tym momencie mnie po prostu przewiało. Więc cudownie jest być przewianym, jak jest tyle roboty i mówię, tyle karmienia tych maluchów i schylania i tak dalej. No i właśnie, żeśmy się teraz śmiali z Danielem, że yy, kiedy, dlaczego jest tak, że zawsze musi być wszystko w tym życiu pod górkę? A ja mówię, że może w końcu kiedyś będzie z górki. <laughs> I na to trzeba liczyć i czekać. Mam nadzieję, że teraz już gadałem do włączonej kamery. Tak, do włączonej. <laughs> Ja pierdzielę. Masakra. Widzicie, jak się trochę ponarzeka, to nawet trochę słońce wychodzi. Dobrze jest czasami ponarzekać, że jest brzydka pogoda i że wszystko jest źle. <laughs> I od razu słoneczko wyszło, żeby nas trochę udobruchać. Już teraz patrzę, czy nagrywam, jak włączam kamerę. <laughs> Mamy już, <laughs> mamy już, kochani, cztery kosteczki siana. Tak na pierwszy rzut oka powiem wam, że fajne siano i dosyć pachnące. Więc um, myślę, że będzie smakowało dziewczynom, ale jedziemy robić testy. Czy pańskie gusta, czy pańskie podniebienia tkną to siano. <laughs> Zobaczcie, jak tu u nas ładnie. <laughs> Nie ma to jak w domu. Od razu widoczki piękne, od razu aż się morda cieszy. <laughs> Pięknie. Jesteśmy w domku, tak w ogóle. I za chwilę idziemy z kolacyjką do dziewczyn i testować sianko i musimy wam coś powiedzieć jeszcze. Historię z naszą z niedzieli, niezbyt szczęśliwą. Także do za chwilę. <laughs> O, już kamera paruje, bo zimno na dworze. Hmm, będzie teraz parowała. Nie wiem, czy słyszeliście na wstępie, jakie już tutaj płacze następują. Moniuta.
E, nie wiem, czy wam teraz o tym opowiadać. Teraz wam szybko opowiemy. Opowiem, co się nam wczoraj przydarzyło. E, wczoraj była niedziela, nie? Wczoraj. Słuchajcie. Niedziela i jeszcze wczoraj było święto, a nasza Basieńka zachorowała. E, w sobotę nagrywaliśmy wam jeszcze vloga, e, co wypuszczaliśmy kozy. Widzieliście go w poniedziałek, widzieliście tego vloga, vloga, vloga. E, I już w sobotę, jak wyłączyliśmy kamerę, jak przestaliśmy nagrywać, to zauważyliśmy, że Basieńka się jakoś em, trochę inaczej zachowuje. Była jakaś... Poczekajcie chwilę, ja muszę wam was wytrzeć. Bo paruje i paruje. E, no to zauważyliśmy w sobotę, jak już wyłączyliśmy tą kamerę, że Basieńka się jakoś dziwnie zachowuje. E, tam na początku widzieliście, że ona jeszcze wyszła i normalnie jadła trawę, e, ale po jakiejś chwili ona się już zaczęła pokładać, ona już leżała, wiecie, wszystkie kozy poszły jeść trawę, paść się, a ona zaczęła się tak pokładać i leżała i jakieś takie miała dziwne spojrzenie, tak jakby nie miała siły. No ale wiecie, ja sobie pomyślałem, że po prostu gorąco i, i dlatego tak jest, po prostu, że, że no wiecie, ona też tak dyszała, mówię, no po prostu jest jej gorąco. No i zamknęliśmy ją do tej koziarni i w tej koziarni już było potem okej. Wieczorem jeszcze zjadła coś tam troszeczkę kolacji. Nic takiego jakiegoś strasznego się nie działo. Ech, ale już coś tak mówię, po tym, po tym co w ten dzień było e, na tym wybiegu, to tak żeśmy się już zastanawiali, o co chodzi. No i ja patrzę, słuchajcie, w e, niedzielę rano na kamerę, jak tylko, jak tylko się obudziłem, patrzę na kamerę, a Basieńka stoi. W jakiś dziwny sposób stoi. E, my wstaliśmy, piliśmy akurat kawę, ja cały czas patrzyłem na kamerę, a ona się, słuchajcie, zaczęła zataczać. Ona zaczęła po prostu tak jakby miała jakiś niedowład tylnych nóg. I zaczęła się jakoś dziwnie zachowywać, dziwnie stać, nie miała siły się utrzymać w miejscu, straciła równowagę jakby. E, ubraliśmy się szybko, przylecieliśmy tutaj, no i rzeczywiście, no słuchajcie, jak my ją zobaczyliśmy, w jakim ona była stanie dziwnym, to tak jakby... To, o, patrzcie, <laughs> teraz się drapie. To wyglądała tak, jakby ona przeszła jakiś udar, dosłownie, że w ogóle nie mogła do góry głowy dobrze podnieść, e, zataczała się, jakoś chwiała się na nogach, jakby się miała zaraz przewrócić. No bardzo dziwne to było. No i co? No i od rana e, zadzwoniłem do weterynarza, chociaż było to bardzo wątpliwe, czy w ogóle ktoś przyjedzie. Nie dość, że niedziela, to jeszcze święto. Przepraszam, bo ja muszę otworzyć drzwi szerzej trochę. Nie dość, że święto, to jeszcze niedziela. No i mówię, jaki weterynarz teraz przyjedzie? Ale na szczęście odebrał weterynarz z tego, z tej przychodni, z której, e, z której usług my korzystamy. Przyjechał do nas ten weterynarz chyba o godzinie piętnastej jakoś. Chyba tak. E, No i słuchajcie, ona dostała tam jakieś leki, ona jej zmierzył temperaturę i miała troszkę podwyższoną wtedy już temperaturę. Ale powiedział, jak mu powiedzieliśmy o tym wszystkim, co się działo, to powiedział, że ona musiała mieć bardzo wysoką temperaturę, bo tak się zachowują podobno kozy, które mają <clears throat> gorączkę wysoką po prostu. No i dostała przeciwzapalny lek, dostała antybiotyk i dostała bardzo dużą dawkę jakichś tam witamin. No i słuchajcie, do wieczora była poprawa w zasadzie sto procent. Bo nawet ona e, wyszła, e, e, byliśmy z kolacją potem i ja po coś tam na chwilę wyszedłem z, od niej z boksu e, i wyszedłem sobie na zewnątrz i zostawiłem uchyloną furtkę tutaj, no nie, u niej. No i my patrzymy, a Basia sobie z dzieciaczkami wychodzi na dwór, już było ciemno. Zaczynało się już robić ciemno, a Basieńka sobie wyszła z dzieciakami na dwór i zaczęła skubać trawę. Więc te leki, które dostała od weterynarza, zadziałały. Ale, no właśnie, gdzie to masz? Yy, ale właśnie zostawił nam weterynarz jeszcze ten antybiotyk, żebyśmy jej jeszcze przez cztery dni chyba podawali. Yy, więc właśnie musimy jej od razu dać zawczasu. Także słuchajcie, z dnia na dzień może być tak, że kozę coś nagle rozłoży, nie wiadomo w ogóle o co chodzi. No i wyglądała fatalnie w tą, w tą niedzielę. Naprawdę wyglądała fatalnie rano. No musiałem wyłączyć, kochani, kamerę, bo nie było łatwo jej podać ten zastrzyk, trochę się naganialiśmy. Ona się cały czas kładła, a trzeba było jej dać w tylną nogę ten zastrzyk. Ech. No i nie było łatwo, trzeba było ją podnosić na siłę. <clears throat> Dobra, to idziemy szykować <clears throat> wysłodki, jedzonko. No i my się jeszcze z wami zobaczymy za chwilę. Dziewczyny już najedzone, a teraz maluszki jeszcze, ale już nie chcą. I takim na razie dajemy w pojemniczku. Tym, które wiemy, że już coś tam skubią, to dajemy im w pojemniczku. Daniel do jednych idzie, ja do drugich. <clears throat> I one się uczą e, jeść. Na razie jęczmień gnieciony. Ale też dajemy im czasami otręby. To też czasami sobie coś tam skubną otrębów. No wiecie, to są na razie takie pierwsze nauki jedzenia czegokolwiek poza mlekiem. Także to jeszcze nie jest takie jedzenie, jakby się mogło wydawać, że podejdzie, zje i tyle. Tylko coś tam więcej jest przy tym zabawy niż tak naprawdę jedzenia. Ale niech się uczą. Im szybciej, tym lepiej, bo też fajnie się wtedy żwacz rozwija, jak dostaje na przykład różne ziarna zbóż. A maniutka to ciąga tylko te sznurki. Ona kocha sznureczki, maniutka. <laughs> Ale barburek ładnie, nie? Barburek zawsze.
No i Basieńka ma słaby apetyt, ale coś tam widzę pojadła troszeczkę tych wysłotek. I jeszcze jej zawsze robię, bo ona nie chce tych wysłotek generalnie od, urodz- od urodzenia, <laughs> znaczy nie od swojego urodzenia, tylko odkąd urodziła, to coś jej się takiego stało, że nie chce tych wysłotek jeść. To ja jej zawsze daję takie namoczone otręby, to tych otrębów też troszkę zawsze poję wieczorem. Także zaraz pójdę i to zrobić. Tu się dzieją jakieś historie, jakieś skakanie po ścianach. Świrowanko. Świrowanko jest jakieś. A i mówiliście, że dawno nie że zapom... Nie, nie mówiliście, że dawno, tylko że zapomnieliśmy o Leonku i Bąblu. <laughs> A zobaczcie, jak Bąbel wygląda, jak on jest gruby. <laughs> Widać, że wyzdrowiał, co? On wygląda teraz jak te dziewczyny nasze, jak były w ciąży. Który to miesiąc, Bombi?
Czwarty.
Co?
Czwarty.
No, ale on wcale nie gorszy. No, muszę się wziąć, słuchajcie, za tych chłopaków, bo oni są trochę za grubi. I to nic dobrego. Trzeba ich troszeczkę odchudzić. Trochę za dużo treściwego dostają, jak na chłopaków. O, jak ładnie zjedzone. Brawo, Blaneczko. I też brawo. Co się stało? Spadło wiadro. Pewnie jutka niedobra. Czarny czort. Dzień dobry, zaraz będzie mleczko. No bo zawsze, słuchajcie, po karmieniu to tak, najpierw doimy Blaneczkę, bo jej musimy zdajać jednego strzyka. Dlatego, że te maluszki się uparły tylko na jednego. <laughs> I drugi jest codziennie do zdojenia przez nas. Więc najpierw doimy i to, co zdoimy, to już dostaje któreś koźle. Eee, najczęściej to jest maniutka, bo ona jest już najbardziej głodna, że nie może wytrzymać, więc dostaje maniutka. Eee, no i potem ja coś w międzyczasie robię, a Daniel w tym czasie idzie już robić mleko, żeby nakarmić resztę małej szarańczy. Eee, także tak to teraz te, ten wieczorny obrządek u nas wygląda, kochani. Dobra, ja idę doić, idziemy doić Blaneczkę. <clears throat> I no, jeszcze sobie zebrać pojemniki tak w ogóle, no właśnie.
Pojemnik jeszcze.
Idziemy do mojego szczęścia. Chodź, szczęście. Szybko do butelki. Dawaj. Dawaj szczęście. Marian to jest łobuz. Marian, to jest taki łobuz się zrobił ten Marian. No Marianek. Marianku. Dobra, wszystkie dzieciaczki nakarmione, objedzone i robimy ten test siana, czy będzie pasowało sianeczko. Nie, to nowe dawaj, przecież musimy je przetestować. Jakie stare? A nie musiałeś wyrzucać go, tylko po prostu dać. Ja myślę, że będzie im pasowało to siano, bo jest fajne, zieloniutkie. Pachnie pięknie, bo w samochodzie nam nawet pachniało. Nic się nie kurzy, widzę za bardzo.
Ładnie już.
Nie, ładnie, bardzo ładnie. Powiem ci, że chyba jedno z lepszych sian. <laughs> Jedno z lepszych sian, jakie mieliśmy. Takie podobne jak od tego naszego pana stałego, co bierzemy. A zobaczymy, bo my to sobie możemy gadać.
Ja, ja ty trzymaj tam.
Dobra, to dawaj.
Przymknę do siebie.
No, przymknij, bo to malutkie. A tu mój Meksyczek jak siane, sianeczka sobie sięga, moje szczęście piękne. I co? Jak będzie? Będzie czy nie będzie? E, będzie. Leży Blanka. Będą jadły. No dziwne by było, gdyby taki pięknego i pachnącego siana nie jadły.
Muszę się.
Daj, wezmę. Tak, będzie, Basiunia. Będzie. I butelka spadła. Masz tofeczka? Jak tam, Tofcie?
Jeszcze muszę przynieść.
No co tak się, Boże, niepokuje cię to siano. Ja pierdzielę. <laughs> No, jeszcze idzie pancia. Pancia zaraz przyniesie basieńce. Basieńce. Zaraz pancia przyniesie, Basiunia. No więc po zobaczymy, czy one będą je jadły. Będą, Blaneczka je. Luneczka je.
Czarnula je. Jako tako coś chyba wybiera. Nie wiem, co ona tam wybiera. <laughs> Teraz się wywalę, będę szedł do tyłu.
No, też nie lubię tylu iść.
Basiunia ma sianeczko, ona lubi dokładane.
Mm, mm, to nie lubi. A też jeszcze. O.
Leon bardzo lubi i lubi wyrzucać później. Nie, Leonek?
Chociaż już teraz tak chyba nie, dzisiaj nie wyrzucił, co?
Nie, już tak nie wyrzuca, no. Już chyba widzi, że się kończy siano i nie ma co marnować. <laughs> Przetłumaczyłeś mu wczoraj, bo Daniel wczoraj się tak wkurzył i mówi do niego: będziesz jadł to, co wyrzucasz z ziemi.
Otworzysz?
Nie będziesz mi tu marnował siana, jak nie mamy siana. No i Leonek wziął do siebie. To jest grzeczne dziecko.
Nie powiem, że nie.
No. Trochę wybuchowy i reaguje agresją czasami.
No, ładnie jest.
<laughs> Ale jest, no piękny jest. Leonek jest śliczny. Także chyba będziemy brać. Tylko że aha, jeszcze jeden problem wyszedł. Jak pojechaliśmy po to siano, okazało się, że kostek już pan nie będzie miał. <laughs> Ale tylko ma w belach to siano. No ale to trudno, no weźmiemy belę. Teraz już nie ma co, wiecie, wymyślać, tylko jak jest jakieś dobre siano w miarę, to trzeba brać nawet jak będzie bela. Bo, bo, do, bo mówię, do sianokosów jeszcze trochę jednak, a, a siana nie ma, więc trzeba będzie brać to, co jest. Kochani, w ogóle pytaliście nas, że, znaczy mówiliście, pisaliście już w komentarzach, że ciągle tylko teraz <laughs> kozy i kozy, żeby już kurki pokazać, kurczaki. E, no więc w końcu coś pokazujemy. No wiecie, no teraz się po prostu skupiamy na tych kozach, no bo z nimi jest najwięcej roboty i najwięcej czasu z nimi spędzamy. Ile jajeczek?
dziesięć.
<clears throat> No, dziesięć jajeczek to ładnie. Dziewczynki już idą spać. I chłopcy. E, chciałem wam pokazać właśnie jak... Ej, co wy się dziobiecie?
Dwie kwoczki mamy.
Mamy dwie kwoki już?
No.
No to mamy dwie kwoki. Zobaczcie, jak ten kogut pięknie rośnie, jak on jest śliczny dalej. Cudo świata. Tamtemu troszkę pióra wydziobały z, yy, z ogona. Ale już ten, ale już mu troszkę odrastają. A kureczki tam siedzą na, na grzędzie. Także, także tak to, kochani, w kurniku się wiele nie dzieje. Będziemy już przenosić też tamte kurczaki, te zielononóżki z domu. Chyba w tym tygodniu już będziemy je przenosić. Daniel, Daniel już je chciał, już jest trochę na mnie zły, bo już je chciał przenosić e, teraz na weekend.
Na pewno.
Ale ja mówię jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze niech zostaną w domu. Ale one już naprawdę robią taki zamęt w tym domu, wylatują, wyfruwają cały czas z tych, z tych, wiecie, z tych kojców. Więc myślę, że już w tym tygodniu rzeczywiście będziemy je przenosić i, i będziecie mieć więcej kurczaków wtedy, bo cały vlog może poświęcimy dla kurczaków.
No dobra, kochani. No ja nie wiem, ile ten vlog już będzie miał. Vlog. Ile ten vlog już będzie miał minut. Chciałem skrócić te vlogi, żeby były troszkę krótsze, a coś mi to nie wychodzi za bardzo. W każdym razie żegnamy się już z wami. Jak zwykle dzięki, że jesteście. Wpadajcie na Facebooka, link do Facebooka znajdziecie w opisie. I tyle, i trzymajcie się ciepło, kochani. Do zobaczenia w następnym. Cześć.